Cześć, nazywam się Marcin i skomentuję dzisiaj grę z rundy czwartej I K L O, sezonu dwudziestego czwartego grupy J, gdzie zmierzyli się ze sobą Zabry kamieniami czarnymi, czyli Piotr, oraz Pascal kamieniami białymi. No i spotkanie to wygrał akurat zawodnik biały, mimo że czarny prowadził przez dosyć długi czas. Jednak z biegiem czasu tę swoją przewagę roztrwonił. Zobaczmy więc, jak doszło do akurat takiego, a nie innego scenariusza. Fuseki większych błędów obydwie strony nie popełniły. Do tych ruchów, które widzimy tutaj, ciężko się jakoś przyczepić. W tym miejscu ja bym może rozważył albo nieco dłuższe wydłużenie, ponieważ mamy trzy kamienie. Chcielibyśmy się więc wydłużyć o raz, dwa, trzy plus jeszcze jedno pole, aby uzyskać taki zbalansowany rozkład między właśnie wpływem a terenem. Poza tym ten kamień na Q jedenaście od razu też troszeczkę lepiej nam współpracuje z kamieniem na Q cztery, w związku z czym wydaje mi się, że byłaby to akurat taka fajnie zbalansowana pozycja na prawej stronie. Oprócz tego możemy też rozważyć nieco aktywniejsze ruchy gdzieś na lewej stronie, aby nie pozwolić czarnemu się za bardzo rozwinąć, ale to już jest kwestia indywidualnego gustu, jak to lubi. Ten ruch Q dwanaście też jest akceptowalny oczywiście. Widzimy kolejne joseki, co do którego również ciężko mieć jakieś pretensje. Obydwie strony dostają to, na co zasadniczo rzecz ujmując zasługują. Wszystko jest w porządku. I tutaj czarny zagrał bardzo ciekawy ruch, za który należy go pochwalić, ruch w M siedem, ponieważ on no naprawdę w książkowy wręcz sposób eliminuje potencjalny wpływ, jaki tutaj by białemu mógł się rozrosnąć. Wydaje się, że ruch M siedem jest ruchem no naprawdę dobrze wycyrklowanym, ponieważ może on z łatwością uciekać no praktycznie w kierunku dowolnej swojej czarnej grupy, jak również posiada on potencjał, aby w przyszłości móc zainwadować czy to w dół, czy to w prawo. No cóż, takich ruchów chce się oglądać w czasie gry jak najwięcej, można je tak naprawdę tylko chwalić. Widzimy, że biały nie ma na, na ten ruch nawet lokalnie dobrej odpowiedzi, w związku z czym to, co mu w tej chwili pozostaje, to po prostu, to po prostu zainwadować w kolejny narożnik i przenieść ciężar gry w inne okolice. No i wszystko by w porządku, gdyby nie ten ruch w B piętnaście, który jest chyba takim pierwszym naszym poważniejszym błędem, ponieważ rozwijanie się na drugą linię ma jeszcze sens w wypadku czarnego, który po prostu broni narożnika, jednak w wypadku białego, który nie posiada żadnego, żadnego konkretnego terytorium, ani nie jest w stanie się rozwinąć od ściany, ma natomiast sporo słabości, no ten ruch jest po prostu osłabieniem swojej pozycji, która chyba byłaby mm, lepiej by wyglądała, gdybyśmy po prostu zalepili słabość I nadal mogli się właśnie rozwijać, czy to w tym kierunku, czy to w tym. Tak natomiast zapraszamy czarnego do cięcia, z którym, jak widzimy, no nie jesteśmy w stanie poradzić sobie z nim w sentę, w związku z czym czarny tak naprawdę za darmo uzyskuje tutaj taką nieco wzmocnioną pozycję. Jest to więc taki no, drobny błąd wartości paru punktów z perspektywy białego, ale gra się toczy dalej, chociaż czarny tutaj się w fajny, w fajny sposób rozwija, trzeba przyznać. No i właśnie, w tym momencie widzimy, jak dużą wartość ma ruch na M siedem, ponieważ gdyby tego kamienia na M siedem nie było, wówczas faktycznie można byłoby realnie myśleć o otoczeniu jakiegoś takiego większego mojo w tej dolnej części planszy. Tak natomiast ruch białego wydaje się już troszeczkę spóźniony co do tej intencji, ponieważ no czarny może sobie tak naprawdę odskoczyć no, w absolutnie dowolne miejsce, jakie mu tylko, jakie tylko jego dusza zapragnie. W związku z czym trudno tutaj mówić o jakimś potencjale na tworzenie sobie wpływu, jeżeli chodzi o białego. Jak na razie biały powinien się jednak chyba skupić na szukaniu słabości, jakimi czarnymi może dysponować. Jedną z takich słabości jest właśnie ruch w C osiem, ponieważ no czarny zamiast jakiegoś takiego troszkę bardziej zachowawczego podejścia na linii dziewiątej, a może nawet ósmej, czarny wybrał takie agresywne podejście, które no jest fajne, ponieważ uniemożliwia w tym momencie białemu takie bezproblemowe zostawienie tej grupy. On jednak cały czas musi mieć na uwadze, że ta grupa w pewnym momencie może stać się rzeczywiście słaba. Ale no każdy kij, kij ma dwa końce, w związku z czym kamień czarnego przy takim oddaleniu od swojej siły, swojego narożnika też no jest podatny na atak, w związku z czym w tym momencie biały no nie pozwala tutaj czarnemu za bardzo się ufortyfikować z tej lewej strony i tego typu ruch byłby bardzo cenny, podczas kiedy teraz no czarny jest niezwykle zadowolony z tego, że uzyskuje możliwość zagrania ruchów E dziesięć i w ten sposób niejako sobie klajstrując tę potencjalną słabość, jaką tutaj widzieliśmy. Teraz już taki ruch w C osiem będzie miał po prostu nieco mniejszą moc. No i właśnie, no i biały sprawia wrażenie albo jakby był bardzo zdeterminowany, żeby szerokoskalowo otoczyć kamień w M siedem, tylko że ten kamień cały czas ma jednak za dużo miejsca i za dużo lokalnych słabości, aby można go było postrzegać jako kamień złapany. Po prostu biały w tym momencie jeszcze nie jest w stanie otoczyć aż tak dużej przestrzeni. A no właśnie, ten ruch poza, poza właśnie tą taką, no moim zdaniem, mocno pochopną próbą otoczenia na otoczenie jakiegoś większego, większego kawału planszy. No, ten ruch chyba nie za bardzo spełnia żadnych innych funkcji. No bo co? Pochodu czarnego w kierunku centrum nie zablokuje. Czarny cały czas, jak widzimy, może na różne sposoby w tym centrum jakoś się poruszać. Tej białej grupie ten ruch również do końca nie pomaga, no bo czarny przecież może zagrać chociażby w taki sposób i grupa białego prawdopodobnie już nie ucieknie tak łatwo w kierunku centrum. W związku z czym no, nie jestem zwolennikiem ruchów G dziesięć. Moim zdaniem jest on no, takim niespecjalnie w tym momencie wspierający grupę białego. No a czarny jak najbardziej prawidłowo wzmacnia się w centrum, aby właśnie cały czas móc w miarę bezstresowo poruszać się w tej strefie, którą biały chciałby otoczyć. Przechodzimy więc do kolejnego frontu, gdzie ruch w N siedemnaście nie jest w żadnym wypadku zły, ale rozwinięcie się w N szesnaście no, powinno jednak być zagrane gdzieś tutaj, z prostej przyczyny. Teraz mamy tylko jedną dziurę, z którą być może jakoś tam sobie poradzimy, możemy, możemy się tego spodziewać. Tak natomiast mamy już dwie dziury i sytuacja robi się niewesoła, dlatego że nawet jeżeli biały się póki co lokalnie jakoś tam zabezpiecza w tej okolicy, to czarny cały czas może zacząć wytwarzać jakieś szachermacher w tej okolicy i wówczas może się okazać, że biały ma już poważny, wieloskalowy problem. Czarny wybrał akurat troszeczkę inne rozwiązanie. No tutaj można się przyczepić do kierunku gry, ponieważ priorytetem jest zabezpieczenie tych dwóch kamieni w taki sposób, aby, aby cały czas stanowiły one zagrożenie dla tych dwóch rozciętych grup, a przy tym jeszcze trzymały kontakt z tym Ikentobi, ponieważ no ono w tym momencie jest oczywiście względnie silne, no ale jednak w przyszłości możemy sobie wyobrazić, że biały no jakąś tam presję na te dwa kamienie położy, w związku z czym ruch w N osiemnaście jest po prostu w tym momencie marginalny, nie jest on tak ważny, to nie jest właściwy kierunek ataku, co biały mógłby wykorzystać, gdyby pchnął troszeczkę bardziej w tym kierunku, no ale biały gra mało kontaktowo, co zazwyczaj oczywiście jest chwalone, ale tutaj w wypadku właśnie no, tych newralgicznych kamieni ja bym chyba jednak się zdecydował na troszeczkę żywszą reakcję, ponieważ czarny, jak widzimy, no może jeszcze właśnie odpowiedzieć i jakoś tam się ustabilizować, chociaż tutaj no chciałoby się zobaczyć jakiś ruch na linii P, gdzieś może nawet w tej okolicy, no zależy jakby to wszystko wyglądało, aczkolwiek tak po prostu no znowu trochę mało presji, no i biały wychodzi z obronną ręką, obronną ręką z tej sytuacji. Czarny Czarny oczywiście rozczarowany nie jest, ponieważ dla niego tak naprawdę wystarczy tylko, aby ta grupa w środku była żywa i zniwelowała jak najwięcej punktów białego, aby po prostu tutaj biały z tego centrum niczego nie uzyskał, dlatego że białemu wówczas pozostaną tylko punkty z prawa i z dołu, może kawałeczek tutaj, które wydaje się, że będą mniejsze niż cztery ultrasolidne, jak na razie się wydaje, narożniki czarnego, plus jeszcze jakaś nieokreślona liczba punktów w tej okolicy. Od tego momentu będziemy obserwowali, zwłaszcza od ruchów P dziesięć, będziemy obserwowali z kolei niewyczucie kierunku gry odnośnie tej białej grupy. Ponieważ gra w Go, no to zwłaszcza na naszym poziomie, to jest taka gra, gdzie w wielu wypadkach wygrywa ten, kto potrafi umiejętnie, umiejętnie posługiwać się presją, umiejętnie zmuszać swojego przeciwnika do grania pod swoją, pod swoje dyktando, według swojego jakiegoś tam wcześniej założonego planu. I żeby taki cel osiągnąć, musimy wyszukiwać słabości w grupach przeciwnika. Słabe w tym momencie nie są na pewno grupy z prawej, ponieważ one nawet jeżeli zostały zniwelowane, no to cały czas jeszcze daleko jest do tego, aby mówić tutaj o jakimkolwiek dla nich konkretniejszym zagrożeniu. Jeżeli coś tu jest słabe, to albo ta, albo ta grupa, przy czym grupa górna środkowa wydaje się w tym momencie grupą nieco mniej ustabilizowaną, którą na przykład taki ruch podpowiadany przez sztuczną inteligencję mógłby zdecydowanie wybić z rytmu i zmusić do jakiejś takiej, może nie bezładnej, ale no nie do końca komfortowej ucieczki w kierunku centrum, co swoją drogą też mogłoby na przykład wpłynąć na to, że czarny byłby w stanie osłabić kolejną grupę. No generalnie uciekające grupy przeciwnika to dla nas zawsze szansa na to, abyśmy my byli w stanie zdobyć sobie na tym jakieś punkty, jakąś, jakąś siłę, jak, jakiś wpływ. Im więcej przeciwnik ma takich grup słabych, uciekających, tym lepiej dla nas. W związku z tym powinniśmy się starać o uzyskanie tego typu paliwa do, do rozwijania się, a nie za, zabunkrowywać się i wzmacniać przeciwnika, ponieważ kto wie, być może na przykład w przyszłości nie chcielibyśmy być może na przykład zagrać tutaj w R dziesięć i próbować jakoś rozdzielić tych dwóch grup. Teraz na to oczywiście za wcześnie, ale w przyszłości być może taka możliwość by się nam opłacała. No a w tym momencie tę możliwość sobie odbieramy. Biały gra kamień, który no jemu pomaga, a nam nie do końca. Chociaż no oczywiście rozumiem, że czarny jest, czarny jest troszeczkę zmartwiony o to, aby ta grupa centralna no nie została wyoczona. Aczkolwiek no wydaje mi się, że są to trochę przedwczesne obawy, zwłaszcza że tego typu ruch zawsze będzie sępy, bo nawet jeżeli biały będzie grał coś takiego, no to przecież mamy jeszcze zawsze ruch awaryjny w tym oto miejscu. To też Tutaj brakuje nam właśnie troszeczkę, troszeczkę wyczucia tempa gry. Tutaj znowu biały się łączy po czwartej linii, powinien być zadowolony, a ten ruch jest już ruchem w totalnym, w totalnym jose. Ani tutaj czarny nie ma zagrożonego życia, ani zyskuje dużo punktów. No jakikolwiek ruch, czy to w tej okolicy, czy to może nawet gdzieś tutaj, byłby na pewno lepszym rozwiązaniem, ponieważ to jest ruch, który no powinien się pojawić być może nawet jakieś sto ruchów później, na pewno pięćdziesiąt. To nie jest moment, to jest czuban, gra środkowa, która no dopiero gdzieś tam na horyzoncie powoli majaczy nam josę. To jeszcze po prostu nie jest moment, kiedy powinniśmy myśleć o graniu tego typu ruchów za kilka punktów. To jest dla nas zbyt małe. No i biały nas zaczyna za to karać, ponieważ biały wyczuł sobie sentę bardzo dobrze i na początek zaczyna sobie otaczać pewną liczbę punktów w tej okolicy. Ok, w porządku. Na razie jest to jakaś, jakaś zdobycz taktyczna. Czarny cały czas kontynuuje grę w tej okolicy. No i problemy zaczynają się od tego momentu, ponieważ no właśnie widzimy, czarny zainwestował tutaj taką masę kamieni, żeby to centrum możliwie, możliwie białemu zniwelować. No a co się dzieje? Okazuje się, że w ostatecznym rozrachunku czarny i tak zostaje zmuszony do pogodzenia się z utratą dwóch bardzo ważnych kamieni na linii dziesiątej i, co gorsza, nie ma cały czas żywego kształtu. Musi on podjąć serię desperackich ruchów, które tylko wzmacniają białego, a czarnemu dają no, tak naprawdę najmniejszą z możliwych zdobyczy punktowych. Buduje on ostatkiem sił dwoje oczu w tej okolicy i nie ma tak naprawdę z tego wszystkiego nic więcej. Biały jest szczęśliwy. Co tu się wydarzyło? Poza grzechem pierworodnym w postaci niewłaściwego kierunku gry, warto również zwrócić uwagę na to, że no w wypadku takich wzajemnych cięć musimy sobie zadać, zadać pytanie o to, czego chcemy bronić. Moim zdaniem te dwa kamienie pełnią istotniejszą rolę z uwagi na ich związek z tymi kamieniami niż te kamienie, które bym nazwał kamieniami peryferyjnymi. No oczywiście najlepiej byłoby bronić wszystko, ale bardzo często tak się tego zrobić nie da. Pytanie, czy na przykład nie wolelibyśmy zagrać jakoś w taki sposób i nawet już oddać te dwa kamienie, no jakkolwiek, załóżmy nawet powiedzmy coś takiego, ale w zamian zyskać sentę, które byśmy wykorzystali do jakiegoś ataku, może nawet załóżmy czegoś w tym rodzaju, prawda?
Jest to klasyczny przykład, kiedy w zamian za jakieś poświęcenie taktyczne uzyskalibyśmy operacyjną, może nawet strategiczną przewagę. Tutaj tego myślenia no ewidentnie zabrakło. Czarny postanowił walczyć o pełną pulę i utracił, no, uratował dwa kamienie na dole, a utracił dwa kamienie w centrum, które moim zdaniem no, okazały się jednak ważniejsze, ponieważ to był taki sworzeń, taki nazwijmy to sworzeń geograficzny, dzięki któremu czarny miały nadal spory potencjał do walki na tym newralgicznym lewym górnym narożniku. A teraz nagle czarny z myśliwego sam, sam stał się ofiarą, jak to często bywa w wypadku tego typu niedopracowanych inwazji. No i możliwe, że... Znaczy, nie wiem, czy ta grupa była, nadawała się do zabicia. Być może gdyby teraz próbować czegoś takiego, no ale pytanie, czy to nie jest troszeczkę przedwczesne w tym momencie myślenie, czy właśnie nie powinniśmy się obawiać jako biały tego typu scenariuszy. Prawdopodobnie tutaj jednak biały dobrze zrobił, że nie podjął się próby takiego przedwczesnego zabijania, no aczkolwiek widzimy, że biały tego nawet do końca nie potrzebował. Biały i tak jest zadowolony z osiągniętego rezultatu. Od tego momentu biały zaczyna już powolutku mieć delikatną przewagę, która będzie tylko wzrastała z kolejnymi sekwencjami rozgrywanymi w innych częściach planszy. A bardzo dobrym przykładem jest ruch w D dziewięć, ponieważ w tym momencie czarny prawdopodobnie poddenerwowany tą taktyczną porażką, taktyczną operacyjną porażką w centralnej części planszy, czarny postanowił grać o pełną pulę, nie oddać ani guzika i za wszelką cenę starać się zabić tę białą inwazję. No tylko że żeby sobie z tego typu, żeby do tego typu celów doprowadzić, no to trzeba, trzeba mieć konkretny plan i konkretne przeliczenia, jak to zrobić. No a czarny, jak widzimy, tego typu pomysłu nie miał, a co gorsza, nie zauważył kluczowego ruchu w E osiem, który w tym momencie odcina sześć kamieni czarnego i jeszcze większe połacie punktów. Jeżeli czarny straci te kamienie, no to dla niego to już będzie mała katastrofa, bo o ile stratę tych dwóch kamieni jeszcze jakoś tam przeboleć można, no to tego typu strata wydaje się już zdecydowanie zbyt duża, aby móc liczyć na jakąkolwiek rekompensatę. W tym momencie bowiem biały, no tak troszeczkę rzutem na taśmę uzyskałby to swoje upragnione mojo, które w początkowej fazie gry zostało przez czarnego zniwelowane. Teraz jednak okazałoby się, że zamiast na dole wyrosłoby ono z lewa, a czarny nie za bardzo jest w stanie punktowo na nie odpowiedzieć. W związku z czym wydaje się, że jeżeli czarny nie potrafi ustalić, czy tego typu sekwencje będą dla niego właściwe, bezpieczniejsze byłoby chyba po prostu zamknięcie się po trzeciej linii, otoczenie bezpiecznego terenu z lewej strony, a przy okazji jeszcze trochę wzmocnienie się, a być może nawet udałoby się wykorzystać jakoś ten kamień na E dziesięć jako pewnego rodzaju aji, które może by pozwoliło na ograniczone chociażby wtargnięcie do centrum, może też na przykład dałoby się potem jakoś wykorzystać to aji z drugiej strony. No generalnie sytuacja nie byłaby jeszcze taka zła, wydaje mi się, no a tak po prostu pozbawiamy się pewnych możliwości, no i co najgorsze, tracimy więcej niż mieliśmy jeszcze na samym początku tej sekwencji. W związku z tym moglibyśmy się oczywiście na przykład zastanawiać, czy odpowiadałaby nam jakaś tego typu sekwencja, jak grać w tym wypadku. To są wszystko rzeczy oczywiście do indywidualnego liczenia, ale no tak czy siak musimy pamiętać, że cały czas na stole leży to paskudne cięcie. Dopóki nie jesteśmy w stanie jakoś sobie z nim poradzić, może ewentualnie na przykład coś takiego, chociaż teraz no znowu musimy się zastanowić, czy możemy sobie pozwolić na tego typu grę w wypadku jakichś cięć. Pytanie, co właśnie będzie, jeżeli będziemy grali w taki sposób. No wygląda to troszeczkę niebezpiecznie. To też, no to wszystko są sekwencje, które wymagają no, uprzedniego zastanowienia się. Jeżeli, jeżeli zagramy to zbyt lekkomyślnie, no to widzimy, że po prostu biały jest nas w stanie pokonać, ponieważ biały tutaj nawet no, nie za bardzo, nie za bardzo grał jakiś cud, jakieś cuda, po prostu korzystał z sytuacji, no i zauważył ruch prosty, ale jakże skuteczny. Biały w związku z tym jest w tym momencie bardzo zadowolony. Dla bezpieczeństwa jeszcze dogrywa kamień w B dwanaście i od tego momentu no on już zdecydowanie prowadzi. Jeżeli jeszcze do tego zalepia swoje tam jakieś ostatnie słabości, tak jak na F czternaście, no to gra się wydaje w tym momencie już skończona, ponieważ czarny przechodzi do Jose, ale w Jose tej gry nie wygra. Jego jedyną nadzieją, jakkolwiek płonną, jest tylko próba ożywienia tych martwych kamieni w centrum, no ale widzimy, że to jest no już zdecydowanie za późno. W tym momencie czarny po prostu nie jest w stanie dostawić tylu kamieni, aby zbudować choć jedno oko, o, dwoj-, o dwóch oczach nie wspominając. I tak naprawdę, tak naprawdę no gra się powinna już skończyć. Obydwie strony jeszcze dogrywają tę grę do końca, no ale widzimy, że zasadniczy obraz gry się już nie zmienia.
Żadna ze stron niczego nowego nie zdobywa, nie traci, w związku z czym gra się kończy mimo otoczenia, jak widzimy, całkiem sporej liczby punktów na górze przez czarnego, a także w lewym dolnym rogu, to biały zdołał wygrać na około czterdzieści punktów, dzięki po prostu zabiciu bardzo dużej grupy w lewym centrum. Widzimy więc, widzimy więc, że tego typu porażka ma kilka twarzy. Z jednej strony są to błędy czysto techniczne, takie jak sekwencja, którą obserwowaliśmy mniej więcej w tym momencie, ale oprócz błędów technicznych pojawiły się również błędy koncepcyjne we wcześniejszej fazie gry i można je, można je ująć jako całe zarządzanie tą grupą centralną. Mianowicie jest to oczywiście sztuka, której też się trzeba nauczyć z czasem, ale należy umiejętnie wyczuć moment właśnie między atakiem a obroną. Kiedy chcemy dostawać kolejne kamienie, które mogą się w pewnym momencie okazać po prostu zbędne, bo jak widzieliśmy, teraz wydawało się, że tutaj czarny będzie mieć co najmniej tyle terenu, a może jeszcze więcej nawet, a po kilkudziesięciu ruchach okazało się, że tego terenu tam nie ma ani trochę, a jeżeli jest, to zyskał go biały, a nie czarny. W związku z tym być może obraz gry wyglądałby inaczej, gdyby no właśnie czarny utrzymał tę inicjatywę ataku, tylko że z innej strony. No a tego, tego typu podejścia no niestety zabrakło. No i czarny, zwłaszcza po tej sekwencji, która no też technicznie mogła być zdecydowanie lepiej rozegrana, no czarny przyszedł do defensywy, z której już do końca gry tak naprawdę nie był w stanie wyjść. Trudno jest tutaj oczywiście znaleźć jakieś uniwersalne remedium, no jest to tak naprawdę kwestia treningu i samodzielnej oceny gry, w związku z czym przeglądanie gier silniejszych graczy, słuchanie analiz, komentarzy, no wszelkiego rodzaju trening jest tutaj tak naprawdę niezbędny, aby tego typu błędów unikać w przeszłości. W związku z czym no, zachęcam właśnie do zastanawiania się, zwłaszcza w takich momentach jak rozbudowywanie słabych grup wewnątrz wpływu przeciwnika, czy aby na pewno jakikolwiek z tych ruchów jest potrzebny. Generalnie zasada jest taka, że im wcześniej jesteśmy w stanie dokonać tenuki, im wcześniej jesteśmy w stanie mm, zacząć grę w jakimś innym miejscu, tym wcześniej zwykle należy to robić, ponieważ w ten sposób zyskujemy bezcenne tempo, dzięki któremu jesteśmy w stanie utrzymywać przewagę. W wypadku oddania tej inicjatywy przeciwnikowi, no może on nas bardzo, w bardzo nieprzyjemny niekiedy sposób ukarać. I to jest chyba taki morał na dzisiaj, z którym należałoby się, z którym należy się udać na kolejne rozgrywki. Z mojej strony to jest wszystko. Dziękuję ogromnie za uwagę. W wypadku natomiast jakiejkolwiek wątpliwości zachęcam serdecznie do kontaktu. Do usłyszenia.